Uczcić dzień 11 listopada, Dzień Niepodległości.
Mówi Edward Przepióra z Bliźniaków z Rożnowic. 11 listopada uczcimy niezależną manifestacją, która rozpocznie się o godzinie 15, tutaj właśnie pod popiersiem Jana Pawła II. Będzie to koronka rozpocznie się z Radia Maryja do Miłosierdzia Bożego. Później będzie złożenie kwiatów przez posła, który obiecał przybyć z Sącza, Arkadiusza Młynarczyka z PiSu.
A, tak, tak.
Następnie będzie bieg uliczny, planowany na godzinę 17. Trasa biegu to rozpoczęcie tutaj spod
Ratusza?
z placu postoju, parkingu, w którym się znajdujemy, w stronę starego posterunku, koło tartaku, koło delikatesu i powrót na cel. Jest to otwarta impreza, taki bieg uliczny, pierwszy chyba w historii Biecza.
O, no tak, tak, tak.
No. A później o godzinie 18 w restauracji Grodzki jakaś herbatka wyborcza.
O, oczywiście. Winko jakieś też może lampeczka syknąć, no elegancko.
No, może być, może być, może. No nie ma sprawy. No.
No to dobrze.
Tak to musimy uczyć. Natomiast Palikoty robią to 10.
Tak?
No, Palikoty robią 10 i Żelazna Dama, czyli burmistrzowi Biecza.
O! A rozumiem, rozumiem.
Będę uczestniczył w uroczystościach będę, bo to jest jednak patriotyczne święto.
Dobra. Tak? No. Trzeba, trzeba, trzeba. Dobrze, rozumiem.
Tyle bym mógł powiedzieć w sprawie.
Dziękuję pięknie.
Ja również dziękuję.
Do widzenia.